Lśnią twoje oczy błękitem kochania. W źrenicach płoną iskry namiętności. Kiedy rzęs cienie dotykiem odsłaniam, zauroczona w głębi duszy goszczę. Czułe spojrzenia darujesz mi nocą, urzekasz blaskiem tęczówek złocistych. W gwiezdnej poświacie miłością migoczą. Nierzeczywistość w mocy uczuć błyszczy. W bezkresie toni zanurzyłam chwilę. Świat jest piękniejszy, gdy spoglądasz czule. W ciepłych ramionach smaki życia piję. Znikają troski, siebie odnajduję. Gdy świtem błądzisz powłóczystym wzrokiem, po zakamarkach okrytych milczeniem, poruszasz struny oddechem uroczym i ciszę serca w burzę uczuć zmieniasz.